Siemaneczka, dzisiejszy poradnik będzie stosunkowo czymś bardzo prostym, co mogłoby się obejść bez poradnika, ale podejrzewam, że tutaj kilka osób takich jak ja, które mimo tego, że odpowiedź mają literalnie w grze, w miejscu, w którym istnieje problem, to tak czy siak być może nawet przez lata nie wiedziały, jak to rozwiązać. Dlatego też dla wszystkich was dzbanów takich jak ja <laughs> pokażę wam, jak naprawić rodzinę Stwór. Pewnie z wielu z was jako dzieci zobaczyło tą rodzinę w skrzyni i pomyślało, że o, pieski! Dodało ją do grywalnego domostwa. Szybko jednak zaczęły uderzać w was straszne wiadomości o głodowaniu zwierzaków, mimo tego, że zostawiliście im kilka po brzegi wypełnionych misek jedzeniem. Próbowaliście karmić je przysmaczkami, ale nakarmienie ich w ten sposób zajmowało wieki, a kodu na kontrolę zwierzaków nie znaliście, więc musieliście, no, dać im odejść. Naprawienie tych psiaków jest jednak prostsze niż myślicie. Zacznijmy od tego, że problem tych pupili polega na tym, że zostały oduczone jedzenia z miski. I co prawda wystarczyłoby najechać na ten problem, żeby poznać odpowiedź, ale po co? Warto pamiętać, że system wypracowywania zachowań zarówno u simowych psów, jak i kotów działa tak samo, czyli na bazie dwóch zachowań przeciwnych sobie, odpowiadających danemu zachowaniu wyuczonemu, których jest w sumie siedem. Na przykład gryzienie, drapanie mebli jest złe, podczas gdy drapanie drapaka albo gryzienie zabawek jest zachowaniem pożądanym. By zwierzak ograniczył swoje niszczycielstwo, należy chwalić go za zachowanie się dobrze i ganić, kiedy tego nie robi. A jeśli chodzi o jedzenie karmy dla zwierzaków, to co może być przeciwieństwem? Ja jako dziecko nie mogłam tego rozgryźć, no byłam bardzo głupim dzieckiem, a teraz wiecie, jak to rozgryzłam, to mogę się czuć jak bardzo mądra osoba dorosła. W każdym razie drugą stroną medalu tego problemu jest jedzenie posiłku simów, a dokładniej zostawienie go na ziemi. Głodny zwierzak od razu wsadzi tam swój pysk i właśnie wtedy trzeba wkroczyć z upomnieniem. Pasek postępu nie ruszy się za wiele, ale już wtedy powstaje szansa, że następnym razem wybierze miskę. Jeśli nie, trzeba będzie być może powtórzyć ten proceder, chwaląc również jedzenie z miski, jeśli zacznie, także prędzej czy później zwierzak zacznie jeść tak, jak powinien. Nagrywając to naprawdę uderzyło we mnie, jak proste to jest. Jest mi naprawdę wstyd, bo jako dziecko raz, może maksymalnie dwa próbowałam ich mieć. Nie wpadłam na to, jak ich naprawić. Nigdy więcej tych nie ruszałam zwierząt, ba nawet usuwałam je ze skrzyni rodzin, żeby po prostu ukryć swoje upokorzenie. I dopiero po latach, jak grałam na wyspach industrialu, stwierdziłam, że spróbuję je ogarnąć i udało mi się. Miałam takie, o, ale to, ale to wycheatowałam, ale jestem mądra. Także mam nadzieję, że ci z was, którzy do tej pory omijali te zwierzęta szerokim łukiem, dacie im kochający, pełen jedzenia na ziemi, a potem w miskach dom. A ja wam dziękuję za lajkę, które to wsparcie, znacie ten deal. Kto jako dziecko to rozgryzł, może napisać w komentarzu: ziemniak, ale jesteś dzbanem. <laughs> I do ziemniaczenia!
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>